Witaj. Ostatnim z pięciu filarów efektywnej nauki jest motywacja. Motywacja, czyli nasze podstawowe paliwo napędzające wszystkie nasze działania, włącznie z uczeniem się. Dbanie o stały, wysoki poziom motywacji do nauki jest bardzo ważne, jeśli chcemy uczyć się efektywnie. I również efektywne uczenie się wspiera budowanie motywacji do długofalowej nauki, stąd mamy tutaj pozytywne sprzężenie zwrotne, którego powinniśmy być świadomi. Jak zapewne domyślasz się, działa to niestety czasami w drugą stronę, na naszą niekorzyść. Niska motywacja powoduje, że się nie uczymy, a to dalej obniża motywację, bo nie ma efektów nauki, które by nas motywowały. Motywacja nie jest czymś, czego musimy szukać. Jak już dobrze wiesz, możemy ją świadomie i celowo budować. Aby budować wewnętrzną motywację do nauki, musimy w odpowiedni sposób się uczyć. W dużym skrócie, realizować zasady efektywnej nauki, pamiętać o filarach efektywnej nauki, czyli ogólnie uczyć się w sposób świadomy i zgodny z biologiczno-psychologicznym procesem motywacyjno-emocjonalnym. Kluczem jest uświadomienie sobie konkretnego, precyzyjnego celu nauki. Następnie upewnienie się, że posiadamy odpowiednią wiedzę i umiejętności, aby ten cel zrealizować. I na końcu upewnienie się, że nasze otoczenie będzie wspierać realizację tego celu nauki. Ważnym elementem w tym wszystkim są nasze emocje, które stanowią sygnały, czy też inaczej to nazywając informacje, które mówią nam, czy zbliżamy się do naszego celu, czy też nie. Jeśli odczuwamy negatywne emocje, to naturalnie powinniśmy zastanowić się, który z trzech praktycznych aspektów budowania motywacji nie jest odpowiednio realizowany. Zatem, jakie pytania powinniśmy sobie zadać, aby upewnić się, czy realizujemy założenia filaru motywacji? Po pierwsze, jaki jest mój cel nauki? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do działania, to musimy mieć jasno określony cel nauki. Jasno, czyli precyzyjnie. Innymi słowy, musimy dokładnie rozumieć, co oznacza realizacja celu i w czym się będzie objawiać. Musimy być świadomi wskaźników realizacji celu w naszej drodze, bo inaczej nie będziemy w stanie monitorować jego realizacji. Z tego względu warto użyć metody SMART, która służy do stawiania celów wspierających budowanie motywacji. Po drugie, czy widzę osobistą wartość w realizacji celu nauki? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, to musimy być świadomi wartości, jaką przyniesie nam realizacja tego konkretnego celu nauki. Warto sobie zadać pytanie o to, czy cel ma dla nas wartość osobistą. A może ma wartość dla całego otoczenia, przyjaciół albo rodziny. A może jeszcze szerzej, dla całego świata. Uświadomienie sobie wartości celu jest jednym z trzech praktycznych aspektów budowania motywacji do nauki. Po trzecie, Czy wiem, jak zaplanować naukę do realizacji mojego celu? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, musimy mieć poczucie skuteczności w naszych działaniach. Innymi słowy, musimy dokładnie wiedzieć, czy jesteśmy w stanie ten cel zrealizować, czyli czy mamy odpowiednią wiedzę, umiejętności oraz wystarczająco dużo czasu. Jest to bardzo ważne, gdyż umożliwia to stworzenie planu nauki i rozpoczęcie jego realizacji. Dbanie o poczucie skuteczności w naszej nauce jest drugim z trzech praktycznych aspektów budowania motywacji do nauki. Po czwarte, czy wiem, co muszę zrobić, aby zrealizować mój plan? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, musimy mieć plan działania i być pewni, że on jest możliwy do zrealizowania. Musimy określić precyzyjnie każdy krok i nie pozostawić przed sobą żadnej nie- niewiadomej. Jeśli takowa się pojawi i nie zostanie naprawiona, to będzie to sukcesywnie podminowywać nasze poczucie skuteczności w działaniu i spowoduje spadek motywacji, który ostatecznie skończy się porzuceniem realizacji celu nauki. Po piąte, czy posiadam odpowiednie umiejętności, aby osiągnąć mój cel? Może wcześniej muszę zrealizować jakiś inny krok. Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, musimy wiedzieć, czy w ogóle jesteśmy gotowi do realizacji tego celu. Innymi słowy, musimy wiedzieć, czy może nie powinniśmy jeszcze poczekać z realizacją jakiegoś celu i najpierw odpowiednio się przygotować. Może zanim zrekrutujemy się do nowej pracy, to powinniśmy najpierw się nauczyć nowych umiejętności. Może zanim zrekrutujemy się na studia, to powinniśmy zakończyć sprawy, które zabierają nam dużo czasu. Może zanim zapiszemy się na egzamin w konkretnej dacie, to zmapujmy materiał, aby ocenić, czy w ogóle zdążymy z nauką na ten termin. Wszystkie te działania wspierają nasze poczucie skuteczności w nauce, a jest to jeden z ważnych aspektów budowania wewnętrznej motywacji do nauki. Po szóste, jak często będę oceniać status realizacji planu? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, to musimy stale oceniać postępy nauki, obserwować nasze emocje i tempo nauki. Wszystko to pozwoli nam odnajdywać wskazówki świadczące o postępach w realizacji naszego celu, czyli zbliżania się do niego. A to zbliżanie, jak zapewne dobrze pamiętasz, powoduje wydzielanie dopaminy, uczucie satysfakcji, pobudzenie naszego napędu motywacyjnego, co dalej popycha nas do działania. Bo po prostu jesteśmy wtedy przeświadczeni, że ścieżka, którą obraliśmy, jest dobra. Po siódme, czy moje otoczenie będzie wspierać mnie przy nauce? Aby nasz sposób uczenia się wspierał budowanie motywacji do nauki, musimy zadbać o to, aby nasze otoczenie wspierało naszą naukę. Dobrze jest zadbać o minimalizację wszelkich dystrakcji na etapie nauki. Zadbać o to, aby wszystkie bliskie nam osoby wiedziały, jak ważny jest dla nas cel i rozumiały jego wartość. To zwiększa szanse, że będą nas wspierać. Ponadto warto zadbać o samo miejsce nauki, wsparcie znajomych i nauczyciela czy wykładowców, zebrać wszystkie potrzebne materiały do nauki i dbać o to, aby wszelkie warunki nam sprzyjały w czasie wzmożonych wysiłków związanych z nauką. Podsumujmy teraz to wszystko, co do tej pory powiedziałem w formie kroków. Pozwolą Ci one ułożyć to sobie w głowie z trochę innej perspektywy.
Krok pierwszy. Ustal cel nauki. Krok drugi. Ustal miarę realizacji celu nauki. Do realizacji kroku pierwszego i drugiego wykorzystaj metodę SMART. Krok trzeci. Przejdź przez filary efektywnej nauki, selekcję materiału, plan pracy, systematyzację wiedzy, aby realizować swoją naukę zgodnie z zasadami, które będą wspierać budowanie Twojej wewnętrznej motywacji do nauki. Krok czwarty. Regularnie oceniaj efekty nauki. Ewaluuj swoje postępy. Jest to bardzo ważne, aby mieć poczucie wykonywania małych, regularnych kroków, które są świadectwem realizacji Twojego planu. Krok piąty. W sytuacjach trudnych dla Ciebie emocjonalnie zastanów się, co oznacza konkretna emocja, którą czujesz. Powinna być ona dla Ciebie wskazówką, która podpowie Ci, czego brakuje w trakcie Twojej nauki i co powoduje spadek motywacji. Gdy pamiętamy o tych pięciu krokach, to naturalnie wspieramy rozwijanie nawyków efektywnej nauki. Nawyk organizowania i magazynowania materiału. Widok stworzonych notatek, pełnego kalendarza, osiągniętych etapów nauki. Wszystko to powoduje, że widzimy efekty, a to wspiera budowanie motywacji do nauki. Dalej nawyk ewaluowania efektów swojej nauki. Dbanie o wysoki poziom motywacji musi zakładać stałą ocenę efektów nauki, gdyż to właśnie to pozwala na monitorowanie postępów nauki. Dzięki temu wiemy, co musimy jeszcze zrobić, wiemy, gdzie jesteśmy i czy zmierzamy w dobrym kierunku. I na końcu nawyk unikania zjawiska iluzji wiedzy, gdyż ocena efektów nauki w połączeniu z wysoką motywacją do nauki da nam siły do tego, aby uczyć się nie tylko po łebkach, nie uczyć się bezmyślnie i nie rozwijać przeświadczenia, że skoro spędzamy godziny przy biurku, to magicznie pojawią się efekty. Warto, abyśmy również poświęcili moment na to, aby zastanowić się nad tym, jakie zasady efektywnej nauki są realizowane, gdy uwzględnimy w naszej nauce filar motywacji. A jest ich wiele. Zasada celu nauki, gdyż nauka pozbawiona celu nie jest w stanie pobudzać układu nagrody i wspierać długofalowo dobrego samopoczucia i wysokiego poziomu motywacji do nauki. Zasada redukcji szumu informacyjnego, gdyż gdy jesteśmy świadomi naszego celu, to odrzucamy wszystko to, co nie jest z nim związane. Zasada koncentracji, gdyż gdy jesteśmy świadomi naszego celu, to nasze nastawienie percepcyjne ułatwia nam odnajdywanie wszelkich informacji i wydarzeń, które są powiązane z realizacją tego celu. Dalej zasada budowania motywacji, gdyż naturalnie jest ona odzwierciedleniem filaru motywacji i zakłada, że realizacja nauki zgodnie z zasadami efektywnej nauki będzie utrzymywać naszą motywację na odpowiednio wysokim poziomie. Naturalnie wszystkie opisane przeze mnie zasady efektywnej nauki oraz kroki realizacji filaru motywacji opisują jednocześnie najczęstsze błędy, jakie możemy popełnić na tym etapie nauki. Do najczęstszych, które też omawialiśmy w toku kursu, zaliczamy Po pierwsze, brak precyzyjnego stawiania celów przy nauce. Pamiętaj, aby mieć cel długofalowy, jak i cel dla konkretnej sesji nauki, jak i cel dla lektury konkretnego rozdziału książki. Gdy nie wiesz, jak sformułować cel, zadaj sobie jakieś pytanie. Pytania są również same w sobie celami, gdyż wskazują nam kierunek, który wskazuje nam po prostu, gdzie znajdziemy odpowiedź. Pamiętaj, że brak celu nie pozwoli Ci zweryfikować, czy robisz postępy w nauce, a przez to nie da Ci informacji zwrotnej wspierającej motywację do nauki. Błąd drugi to myślenie, że motywację trzeba gdzieś znaleźć lub że motywację się albo ma, albo nie ma. Jak wiesz, motywację wewnętrzną budujemy poprzez uświadomienie sobie wartości w realizacji celu, dbanie o poczucie skuteczności w nauce oraz wspierającym otoczeniu. I ostatni błąd to niestosowanie się w swojej nauce do całej wiedzy, jaką posiadamy na temat efektywnej nauki. Jeśli nie uczynimy z wszystkiego, co dowiedzieliśmy się na kursie nawyków, to cała ta wiedza stanie się jedynie zbiorem ciekawostek, które niewykorzystane w codziennej praktyce nie wpłyną na nasze życie w sposób fundamentalny. To już wszystko na ten moment. Życzę, aby filar motywacji wszedł Ci w nawyk. Realizacja wszystkich tych praktycznych zasad spowoduje stały wzrost Twoich kompetencji oraz sukcesywny wzrost motywacji do nauki. Mam nadzieję, że chociaż trochę w tym względzie udało mi się Cię zainspirować. Czuję, że z pewnością na tym etapie kursu mogą się też u Ciebie pojawić pytania. Śmiało zadaj je w dyskusjach do nagrania. Zachęcam Cię również do tego, aby teraz dokończyć swoje notatki, a następnie przeanalizować zależności pomiędzy filarami a nawykami. Znajdziesz na początku podręcznika mapę, która to ilustruje. Zwróć uwagę, jak przenikają się i nakładają filary efektywnej nauki z samymi nawykami, bo naturalnie filary to jedynie ogólna rama naszego działania, zaś nawyki są konkretnymi elementami naszego uczenia się, o których powinniśmy pamiętać, by osiągnąć zamierzone efekty. To już wszystko. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.